Cześć kochani, dzisiaj chciałam powiedzieć, co to jest odcięcie od emocji, jak, jak to powstaje i jak można z tym pracować. Ja nazywam się Ewa Nazim, jestem certyfikowaną terapeutką ustawień systemowych i coachem, ale w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach moich prac indywidualnych, ale też warsztatowych, pracuję z klientami nad transformowaniem emocji, inaczej nazywa się to praca z wewnętrznym dzieckiem albo transformacja emocji. Jeżeli nie umiesz pohamować nadmiernej agresji albo nadmiernej złości, jak to się objawia? Na przykład jesteś w sklepie i ktoś ci wejdzie do kolejki, albo ktoś zajedzie ci drogę, albo ktoś zajmie ci miejsce parkingowe i ty wybuchasz. I ten wybuch jest tak mocny, że po pierwsze nie umiesz nad tym zapanować, a po drugie po takiej sytuacji zaczynasz się zastanawiać, co się ze mną dzieje, że o, o, o taką małą rzecz ja tak wybucham i tak mnie to złości. Skąd to się bierze? Być może zdarzają ci się też sytuacje, że wszystko się układa, siedzisz przy rodzinnym stole, może przy Wigilii, wszyscy są zadowoleni, wszystko jest ok, a ty nagle odczuwasz smutek i nie wiesz, skąd on płynie. A być może jesteś taką osobą, która reaguje śmiechem na różne trudne sytuacje w swoim życiu. Albo jak sytuacja zdarza się i jest to trudna sytuacja, to nie umiesz zareagować odpowiednio i dopiero po jakimś czasie, po dniu, po dwóch dniach, po tygodniu ta sytuacja wraca i wraca i dopiero do ciebie dociera, że na przykład ktoś cię zranił, ktoś cię poniżył, ktoś naruszył twoje granice. Jeżeli tak jest, to być może jesteś, być może masz w sobie taki schemat odcięcia się od emocji. Co to jest? To jest taki nasz mechanizm obronny, który wykształcił się w trakcie naszego dzieciństwa i dzięki niemu przeżyliśmy tak naprawdę. Odcięcie od emocji ma miejsce wtedy, kiedy nie mogliśmy w bezpieczny dla nas sposób wyrażać różnych emocji. Czy to jest złość, czy to jest zazdrość, czy to jest wściekłość, czy poczucie odrzucenia, czy porzucenia. I tę cechę wykształcają zazwyczaj dzieci, które pochodzą albo z domów alkoholowych, i to są dorosłe dzieci alkoholików, albo być może to są y, dzieci, które żyły niby w normalnych domach, natomiast nie byłeś y, taki, jak mama chciała, albo taki, jak tata chciał, i albo by ci to mówiono wprost, że jesteś nietaka, że jesteś za gruba, że jesteś za chuda, że masz nie taki nos. Być może pochodzisz z domu, gdzie rodzice karali cię ciszą.
Po prostu jak coś zrobiłaś nie tak, nie tak się odezwałaś, nie taką ocenę dostałaś, nie odzywali się do ciebie, a być może w skrajnych przypadkach yy, nie dawali ci jedzenia przez jakiś czas, albo po prostu ci bili. Być może pochodzisz też z takiego domu, gdzie też wszystko niby było okej, ale był jeden bardzo dominujący rodzic, gdzie wszystko ty, twoje siostry, twoi bracia i twój tata albo mama była podporządkowana tej jednej osobie. I wtedy wszyscy czuli strach, dlatego że ta osoba w jakiś sposób rządziła w domu i nie podporządkowanie się temu, co ona chciała, skutkowało właśnie agresją, awanturą, karaniem cię ciszą albo karaniem cię albo taty, albo twojego rodzeństwa w jakikolwiek inny sposób. I tam, gdzie nie mogliśmy wyrazić naszych emocji, nienawiści, niezadowolenia w bardzo bezpośredni sposób, tak po prostu jak dzieci, potupać nóżkami, popłakać się, pokrzyczeć. Odcinaliśmy się od naszych emocji. Dlaczego tak się działo? Dlatego, że w dzieciństwie to była gwarancja przeżycia. My jako dzieci, jako szczególnie małe dzieci, malutkie dzieci, musieliśmy absolutnie kochać naszych rodziców, bo tylko kochanie ich i akceptowanie takimi, jakimi byli, dawało nam możliwość przeżycia i względne poczucie bezpieczeństwa. Jeśli za właśnie wyrażanie emocji byłeś karany, to zapamiętałaś, zapamiętałaś, że wyrażanie emocji nie jest bezpieczne. Że rodzice nie lubili, jak krzyczałeś, jak płakałeś, a wręcz byłeś za to karany albo zawstydzany. I to też są takie sytuacje, gdzie jakby czemu rodzice nie akceptują tych naszych emocji? Dlatego, że my uczymy się doświadczać emocji jako dzieci, przeglądając się w rodzicach, w ich oczach i w ich reakcjach. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli nasza mama albo nasz tata, ale w szczególności mama, bo ona jest z nami bliżej związana emocjonalnie, nie umiała wyrażać swoich emocji, sama była odcięta od tych emocji, na przykład od złości, to ty jako dziecko, jak się złościłaś, to co mama robiła? Mama, jakby kontaktowałaś mamę z jej własną złością, ponieważ ona nie miała i nie chciała mieć z nią kontaktu, to reagowała agresją. I albo, i albo była agresywna, albo była milcząca. Milczenie też jest objawem agresji. I po jakimś czasie, w związku z tym, że jakby ty z tymi swoimi emocjami nie mogłaś się przejrzeć w mamie i w jej reakcjach, nabrałaś takiego przekonania, że emocje są złe. Że emocje sprawiają, że mama jest na ciebie zła albo obrażona, albo tata. I w związku z tym, co jest, to jest coś złego. Więc w pierwszej kolejności zaczęłaś najpierw udawać przed mamą, albo przed tatą, albo przed opiekunem, kimkolwiek to był, to mogła być babcia, to mógł być wujek albo ciocia, która się tobą zajmowała. Najpierw zaczęłaś udawać, że nie masz takich reakcji, tak? Zaczęłaś hamować w sobie złość, zaczęłaś hamować w sobie płacz.
Yy, zaczęłaś hamować sobie wściekłość, zaczęłaś hamować to, że jesteś smutna i nawet jak ci było smutno, to byłaś uśmiechnięta. I teraz w dorosłym życiu, jak zdarza ci się jakaś trudna sytuacja, to ty po prostu reagujesz śmiechem albo uśmiechem. Tak, być może płaczesz, ale z uśmiechniętą buzią. I yy, najpierw zaczęłaś udawać przed nimi, a później zaczęłaś udawać przed sobą, że nic nie czujesz, że to cię nie boli, że wcale nie czujesz odrzucenia, porzucenia, osamotnienia, zazdrości, nie czujesz się gorsza niż twój brat, twoja siostra czy inne dzieci. Takim ważnym aspektem, z którego sobie też często nie zdajemy sprawy, jest po prostu z nas zawstydzanie nas. Tak, bo ładne dziewczynki nie płaczą, albo ładni chłopcy są czyści. I słuchajcie, i my później z tym takim wstydem idziemy w świat. To się nazywa w skrajnych przypadkach toksyczny wstyd. I boimy i wstydzimy odezwać się w swoim własnym imieniu, broniąc swoich własnych granic. Albo ktoś coś do nas mówi, zwraca nam uwagę, a my się po prostu czerwienimy. I jest nam po prostu wstyd. Po pierwsze za to, co ten ktoś do nas mówi, pomimo tego, że nas obraża, a po drugie nam wstyd, że to widać i że się czerwienimy. Tak jak powiedziałam, jeżeli tych sytuacji było bardzo dużo, bo takie rzeczy nie zdarzają się od jednej sytuacji albo od tego, że ktoś ci powie, że ładne dziewczynki nie płaczą. To, to jest nagminne, nagminny, powtarzający się schemat w każdej sytuacji. I raz jesteś karana agresją, raz jesteś karana ciszą, raz jesteś karana izolacją, idź do swojego pokoju, tak, albo nie odzywaj się, albo idź do kąta. I tak po jakimś czasie, tak jak powiedziałam, najpierw zaczęłaś udawać przed innymi, a później udawać przed sobą samą, że po prostu nic nie czujesz, że nie czujesz złości, że jest wszystko okej, choć tak naprawdę czułaś w środku coś innego. I po jakimś czasie bardzo skutecznie odcięłaś się od emocji. Czy te emocje znikają, kochani? Nie, one nie znikają. One cały czas są w nas, w naszym ciele i w naszej przestrzeni. I właśnie te takie awantury o skarpetkę, o szczoteczkę, o rozlane mleko, o, o to, że ktoś zwrócił ci uwagę albo zabrał twój kubeczek, te takie wielkie awantury, to jest już tak skumulowana złość i wściekłość, że ona nie może inaczej wyjść, tylko przy takich drobnych sytuacjach już skumulowana po prostu wybucha jak wulkan. Jest wielka awantura wtedy. Albo być może pozwalasz sobie, to też o tym już parokrotnie mówiłam, e, pozwalasz sobie na przykład tylko raz w miesiącu płakać, jak masz okres i wtedy masz takie racjonalne wytłumaczenie, bo hormony, bo napięcie przedmiesiączkowe i tylko raz w miesiącu mogę płakać albo raz w miesiącu mogę złościć się. To też, słuchajcie, jeżeli tylko raz w miesiącu się złościsz i płaczesz, to też jest odcięcie, skuteczne odcięcie od, od emocji.
I to odcięcie od emocji zawsze jest podszyte racjonalizacją, czyli my sobie racjonalizujemy powód tego, że my nie czujemy tej złości. Na przykład, bo gdybym nie miała surowych rodziców i gdybym, gdyby ci surowi rodzice nie karali mnie na, za złe oceny, to nigdy bym nie doszła zawodowo do tego, kim jestem. Nie byłabym prawnikiem, nie byłabym lekarzem, nie byłabym tłumaczem, albo nie byłabym świetna, nie wiem, w jeździe figurowej na, na łyżwach, w czymkolwiek. I często, słuchajcie, spotykam się z takimi klientami, którzy nawet mówią to wprost. Moi rodzice mnie bili i nie, nie doznałam, nie doznałam żadnej traumy. I to na przykład mówi kobieta, która na, na raz na jakiś czas w tym swoim szale i wybuchu emocji albo bierze klapkę i bije dzieci, albo je karze i nie daje im kolacji. Dlaczego my to robimy? Dlatego, że na poziomie podświadomym to też jest udowodnione i wielu, szczególnie amerykańskich psychoterapeutów i psychologów o tym pisze, żeby mając takie trudne doświadczenia z dzieciństwa i tak jak mówię parokrotnie, to trzeba zrozumieć, że to nie chodzi tylko o domy mm, dysfunkcyjne albo patologiczne. To chodzi o te wszystkie domy, gdzie my jako dzieci nie mogliśmy być sobą. Musieliśmy wpisać się w schemat, musieliśmy być jacyś, musieliśmy udawać, że nie czujemy złości, że nie czujemy zazdrości. Nie mogliśmy być sobą. To chodzi o te wszystkie domy. Więc na jakimś poziomie cały czas odtwarzamy i odtwarzamy tę sytuację, bo chcemy, żeby ona w końcu doszła do happy endu, żeby w końcu skończyło się dobrze. Ale takie sytuacje nie kończą się dobrze. My chcemy, żeby ktoś nas w końcu pokochał, więc poświęcamy całe swoje życie dla tego kogoś. Albo ładnych parę lat. A ten ktoś po prostu nas, jak już wszystko oddamy, zostawia i odchodzi. Albo mm, na przykład tylko w pracy. To jest taki obszar, w którym mamy sukcesy. Więc nasze życie jest oparte o pracoholizm. Wszystko jest podporządkowane naszej pracy, bo tylko tam czujemy się widziani, docenieni i bezpieczni. Ale wszystkie pozostałe aspekty naszego życia po prostu leżą. I szczególnie to widać w święta, jak jedziemy do rodziny na Wigilię i nie mamy tematów, nie mamy wspólnych tematów, bo widzimy się z nimi raz do roku albo raz na pół roku. Albo w skrajnych sytuacjach wolimy być sami, bo to przebywanie z innymi ludźmi tak, tak nas rani, że chcemy być sami, na przykład samotnie spędzamy Wigilię. Także takich później konsekwencji odcięcia się od własnych emocji jest cała masa. I yy, mam też takie, jeszcze powiem o dwóch przykładach, takie klientki, które na przykład przychodzą i, i, i mówią na początku: ok, jako dziecko rodzice wychowywali mnie twardą ręką, dyscyplinowali, no i dostawałam wtedy to wszyscy, wszyscy byli dzieci. Tak? I na przykład mówi to kobieta, która nagminnie ma agresywnych partnerów.
Którzy ją biją, nie szanują, którzy ją zdradzają, którzy pastwią się nad nią psychicznie. Co ona robi, wchodząc w kolejny związek z tym samym schematem? Ona odtwarza ten sam schemat i nie może dojść do happy endu. A czemu nie może dojść do happy endu? Bo te nasze zranienia z dzieciństwa, one tak nas bolą, że my całe życie od nich uciekamy. I oczywiście jako dzieci nie mogliśmy ich dopuścić do siebie, bo dopuszczenie takich skrajnych, bolesnych emocji być może byłoby nie do przeżycia dla dziecka. Ale dzisiaj z punktu widzenia osoby dorosłej możemy wrócić do tych sytuacji i je przetransformować. Też czasami się spotykam z takim z bardzo skrajnie, powiedzmy, duchowym podejściem, że dzięki właśnie takiemu partnerowi, który jest agresywny, albo dzięki dziecku, które mnie nie szanuje, albo dzięki szefowi, który non-stop się ze mnie wyśmiewa, tak, ja mogę przerobić swoje karmiczne wzory. To już, słuchajcie, jest skrajność. Jeżeli ktoś jest w bardzo toksycznej relacji i jest raniony, to pierwszym krokiem do uzdrowienia jest wyjście z tej relacji. I, i tylko z perspektywy i z dystansu można zobaczyć, co tak naprawdę się tam dzieje. No dobrze, co się dzieje, słuchajcie, na poziomie naszego ciała, bo ten wpływ tych takich niewyrażonych emocji to nie tylko jest nasze schematy i nasze emocje, ale te niewyrażone emocje po prostu pracują w naszym ciele. I po jakimś czasie, jak nie wychodzimy z tych schematów, tak, to ciało już jest tak zmaltretowane, tak spięte, tak yy, yy, sponiewierane na jakimś poziomie, że najpierw jest tak, że my że mamy takie części ciała, które są słabsze, tak? I u niektórych jest to gardło, mają nawracające anginy, u niektórych to, to są sprawy kobiece, tak? Mają, nie wiem, albo bardzo bolesne miesiączki, albo ciągłe nadżerki. U innych to jest brzuch i mają ciągłe niedrożności, różnego rodzaju choroby, a takim skrajnym, skrajną, skrajnymi chorobami, gdzie my nie chcemy wyrazić tej, tych naszych emocji, takich emocji bardzo skrajnych, jak na przykład nienawiść. Nienawiść do rodzica, który bił ciebie, który bił twoją mamę, albo który was poniewierał, albo być może mama taka była, bo to zdarza się i tak, i tak. I niewyrażenie tej wściekłości albo później nienawiści, to to jest taki ruch, słuchajcie, że lepiej ja zabiję siebie, niż zabiję ciebie, tato. I co się wtedy dzieje? I to są, słuchajcie, te wszystkie choroby autoimmunologiczne. Autoimmunologiczne to znaczy, że my je sami sobie sprawiliśmy. To jest Hashimoto, to jest zespół jelita drażliwego i innego rodzaju schorzenia autoimmunologiczne. To jest ten ruch. Lepiej ja zabiję siebie, niż zabiję ciebie, tato, za to, co mi zrobiłeś w dzieciństwie albo co zrobiłeś mojej mamie.
Co tu jest rozwiązaniem? Rozwiązaniem jest zawsze praca ze sobą i nad schematami. Jakakolwiek ona będzie, ale żeby była, przyniesie rezultaty. Dla mnie najbardziej skuteczną metodą jest metoda transformacji emocji. Ja to też nazywam, tak jak nazywał to Bradshaw, który stworzył tą metodę, metody pracy z wewnętrznym dzieckiem. To jest bardzo głęboka praca na bardzo podświadomych poziomach, gdzie my głęboko zapisaliśmy te schematy. W głębokiej relaksacji my wracamy do tych różnych sytuacji, ale już z punktu widzenia osoby dorosłej. Wracamy w wewnętrznym obrazie albo w wizualizacji, to są te same rzeczy. Dochodzimy do tego, co się wydarzyło w tej sytuacji, jakie emocje to spowodowało. Pozwalamy sobie przeżyć te emocje, odczuwamy je w ciele i transformujemy przekonania, bo często w takich sytuacjach ciężkich dla nas, dla nas i trudnych e, zapisały się w nas bardzo głęboko przekonania. Nic nie jestem warta. Tak? I wtedy przetransformujemy takie, takie przekonania w tych procesach na to, że jednak jestem warta. I oczywiście to nie jest proces na, na jedną sesję albo na jeden warsztat, tylko taki proces pracy z emocjami to jest praca na kilka tygodni albo kilka miesięcy, albo w skrajnych przypadkach nawet kilka lat. Jeżeli naprawdę pochodzisz z takiego domu, gdzie jakby już wszystkie granice były, były przekroczone. Więc na bardzo głębokim poziomie wracamy do tego z punktu widzenia już osoby dorosłej. Wracamy do przeżyć i jako osoba dorosła to przeżywamy i jednocześnie uczymy się pomału zaopiekować sobą. Zaopiekować sobą, ale też postawić siebie w swoim własnym życiu na pierwszym miejscu. Co to znaczy? To znaczy, że będę już do końca życia egoistką? Nie, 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 absolutnie nie. To znaczy, że w zdrowy sposób stawiam, stawiam granice. Jeżeli mam wizytę u lekarza, na którą bardzo długo czekałam, ale nagle coś wypada, nie wiem, w pracy albo ktoś prosi mnie o, o pomoc, to ja mówię, okej, zrobię to w pracy albo pomogę ci, ale później, dlatego że dzisiaj mam ważną wizytę dla mnie u lekarza i muszę pójść, bo muszę zająć się sobą. Albo jeżeli ktoś chce do nas przyjechać, albo chce, żebyśmy my gdzieś pojechali, a po prostu chcemy być, a po prostu jesteś zmęczona, to mówisz, okej, to ja opiekuję się sobą, mówisz temu komuś dziękuję, pojadę z tobą następnym razem, ale dzisiaj muszę odpocząć, bo jestem tak bardzo zmęczona. Albo pomagasz komuś i robisz to swoim kosztem. To, to słuchajcie, to, to jest właśnie takie poświęcanie się, to też nie jest dobry wzór. Absolutnie ja jestem za pomocą innym i finansową, i emocjonalną. Sama pomagam, ale też mam osoby i wielu przyjaciół, którzy mi pomagają w trudnych sytuacjach i to się nazywa wymiana. Natomiast jeżeli masz takie osoby, które tylko chcą, żebyś ty im pomagała, ale jak ty potrzebujesz pomocy, nie mają dla ciebie czasu, to też warto by się przyjrzeć tej relacji, zdystansować się i zastanowić się, czy to jest relacja, która wnosi coś do swojego, do Twojego życia. Także kochani, zachęcam do pracy nad sobą, bo te nieprzepracowane emocje, one w nas są, one w nas pracują, rujnują nam życie zawodowe, rujnują nam związki, rujnują nam e, relacje z bliskimi osobami i z dziećmi. Dlatego, że jeżeli mieliśmy takich rodziców, to jeszcze jest ważne, którzy byli odcięci od emocji i my nie skontaktujemy się z, z emocjami, ten sam schemat przekażemy naszym dzieciom. To tak pracuje. Jeżeli ty nie wyrazisz swoich emocji, to jak przyjdzie twoje dziecko i ono będzie złe, a ty swoją złość wypierasz, to zareagujesz agresją na złość twojego dziecka i przekażesz mu ten schemat dalej. Więc jeżeli uważasz, że nie jesteś wystarczająco wartościowa, wartościowy, żeby pracować dla siebie, to zastanów się nad tym, co przekazujesz swoim dzieciom i jakie schematy przekazujesz, przekazujesz swoim dzieciom. Także jeżeli coś z tego, co powiedziałam, z Tobą zarezonowało, albo uważasz, że może to komuś pomóc, albo uważasz, że jest to wartościowe, to poproszę o Z U S, zalajkuj, udostępnij, skomentuj. Też zapraszam Cię bardzo serdecznie na warsztaty pracy z wewnętrznym dzieckiem. To są dwudniowe warsztaty siódmego i ósmego stycznia, siedemnastego i osiemnastego stycznia. Pod koniec stycznia zapraszam Cię też na czterodniowy warsztat pracy z wewnętrznym dzieckiem od poczęcia do dorosłości, gdzie przez różne etapy powstawania różnych trudnych schematów będziemy przechodzić. Zapraszam Cię też na sesje indywidualne. Wszystkie warsztaty ze mną są opisane na mojej stronie facebookowej Ewa Nazim, coaching i ustawienia systemowe w zakładce wydarzenia. Także wszystkiego dobrego Wam życzę, zadbania o siebie, postawienia siebie i swoich potrzeb na pierwszym miejscu w swoim własnym życiu. Wszystkiego dobrego, kochani.